Widać, że ten algorytm, który został przyjęty w 2009 roku i obowiązuje od 2010 roku, to jest takie janosikowe bis. Transfery są olbrzymie. W 2013 roku 1 300 000 000 złotych z naszej składki powędrowało do innych województw. I mamy tak naprawdę sytuację do czynienia taką, że gdyby nie uzupełnianie z funduszu zapasowego naszych planów finansowych Mazowieckiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, to tych pieniędzy byłoby co roku mniej. Na szczęście prawo przewiduje, że nie może być ich mniej, więc prezes NFZ-u uzupełnia to, ale jeżeli odnosimy się do konkretnych obszarów, zwłaszcza do szpitali, to widzimy, że tych pieniędzy jest relatywnie i realnie mniej. No i w tej chwili trwa bardzo trudny dialog. Dzisiaj przyjmujemy stanowisko w tej sprawie. Uważamy, że krótkoterminowe działanie to jest zapłacenie przede wszystkim w maksymalnej części nadwykonań, które się kumulują od roku 2011 i przekroczyły już pewnie teraz w sumie około 200 milionów złotych, tylko dla naszych placówek. No a po drugie, trzeba rozpocząć pilnie pracę nad zmianą algorytmu. Ja osobiście uważam, że większość w parlamencie też powinna podjąć wreszcie decyzję odważną i zwiększyć składkę o 2%, bo inaczej będziemy świadkami perturbacji, olbrzymich perturbacji w systemie ochrony zdrowia w naszym kraju.